Jestem na punkcie widokowym na zamku Bolczów. <clears throat> Stąd widać gdzieś tam w oddali szczyty Karkonoszy. Są jeszcze pokryte śniegiem. No i tutaj całe Rudawy Janowickie widać. I tu widok na ruiny zamku. Trochę za drzewami, ale są. Tu dalej jestem na ruinach tego zamku w Bolczowie. Troszkę tu wszedłem w innym kierunku. No to jakaś wieża widocznie była. I tu widok z góry. No teraz ten sam zamek od dołu. Tu jest ta wieża, na której byłem u góry. Jak widać, to ten zamek powstał na bazie tych skałek naturalnych, które tutaj są. To chyba będą piaskowce. No i resztę mury dobudowano. Jak wyczytałem, to 13., 14. wiek, czasy świetności tego zamku, a w 17. wieku został już ostatecznie zburzony, był tu pożar podczas wojen, no i od tego czasu już jest ruina, ale w dosyć dobrym stanie zachowana. Tu jeszcze wejście do zamku z widokiem mojej skromnej osoby. No, jak widać, było to takie dosyć solidne to wejście. Nie wiem, jaki to był podjazd, ale chyba dość ostry, z tego, co ja tu podchodziłem. No i dobrze. Jestem teraz na tak zwanym skalnym moście. Wieje tu jak cholera. To są takie skałki zbudowane z granitów waryscyjskich, jak widać, czyli skały magmowe. No, one tutaj wszędzie występują.
I tu też po drugiej stronie widać. No tu dalej szlak niebieski idzie, którym szedłem do tego miejsca, ale muszę wrócić do szlaku żółtego i dopiero potem będę schodził do miejscowości Miedzianka. No i to jest chyba ten właściwy skalny most. Nie wiem, czy tam się da wejść, bo widzę, że tam ludzie chodzą, ale to wydaje mi się strasznie niebezpieczne. Mnie się już tam nie chce nawet wchodzić, ale sfilmuję, żeby mieć pamiątkę.
Idę!
Jestem teraz w drodze z żółtym szlakiem z tych skałek do Miedzianki. I tutaj przede mną taki ciekawy widok. Tam potem idzie droga w lewo do Janowic Wielkich, którą pójdę. I ciekawi mnie to ta góra, która jest przede mną. To wygląda jakby jakieś wyrobisko. Nie umiem tego umiejscowić w żaden sposób, patrząc na mapę. No ale idę w tamtą stronę. Na koniec mojej dzisiejszej wędrówki wylądowałem we wsi Miedzianka. To jest właściwie wieś na odludziu, nic tu nie ma. Oprócz fajnego browaru. Tutaj patrzę, bo są jakieś stare hałdy, przypuszczam. Tu jak rozmawiałem z kimś, to no nie ma po prostu nic. Jakieś, widać, że tu jakieś było wyrobisko albo szyb tymi brzózkami tutaj zarośnięty. Więc tu rzeczywiście rudy miedzi były. Gdzieś tam pani mi mówiła, że był szyb tutaj, ale już nie ma po nim nawet śladu, a w to miejsce wybudowano, no, księgarnię, powiedzmy, taką nowoczesną, która zupełnie tu do stylu nie pasuje. No i tak to wygląda, stare, pomiedziane rejony.